Teraz jestem w samym centrum Vancouveru, nad morzem, przy Canada Place.
Jesteśmy w centrum Kanada. I jedziemy, i jedziemy z statkiem wycieczką do Canada Place, do
Tak jak tutaj widać, i idziemy ze znajomymi tutaj do Gastown, do zabytkowego miasta Vancouveru, podobnego coś do Holandii, do Niemiec.
Gastown, zabytkowego miasta Vancouveru, części takiej turystycznej.
Rzadko się tutaj zdarza.
Właśnie idziemy do zegaru parowego.
Wąskie uliczki, ciekawe, turystyczne, dlatego że Vancouver jest to miasto turystyczne, gdzie przybywa, tak jak mówiłem kiedyś, pięć milionów ludzi rocznie, także większość tutaj tych ludzi, co tych po ulicach tutaj chodzi, w tym Gastown, tak się nazywa ta dzielnica, to miejsce.
Stara to zabytkowe miasto. A teraz idziemy zobaczyć ten zegar. Większość tych ludzi tutaj to są wycieczkowicze, wycieczkowicze, którzy nie mieszkają w Vancouver. Ludzi pięć milionów ludzi rocznie.
Tutaj każdy zwiedzający Vancouver tutaj przyjeżdża, tak jak do Rzymu jadąc i idzie do Koloseum.
Wszyscy Vancouver, żeby zwiedzić to miasto. To jest miasto turystyczne, miasto turystyczne.
Tak jest podobnie z zegarem tutaj parowym, który za chwilę zobaczymy.
I idziemy teraz ze znajomymi zostawiam, zwiedzić ten zegar parowy, który tutaj jest ciekawostką
Tutaj już na kręgu, który poruszany jest przez parę i on wygrywa muzykę co piętnaście minut.
w miarę światową, no, dlatego że poruszany jest po, poprzez parę.
Najdłuższą muzykę wygrywa co pełno jest godzina, dlatego przyjdziemy tutaj za chwilę, żeby tego posłuchać.
Jeszcze nie ma, jest dopiero druga piętnaście, także musimy czekać. On właściwie wygrywa co piętnaście minut, ale najlepiej
A teraz idziemy dalej tymi uliczkami. Także tu jest dużo sklepów pamiątkowych, tu jest widać przejście do cruza, pięknie wygląda, a to jak ten zegar wygląda pięknie, jak jest cudownie zrobiony.
wygrywa muzykę po pełnej godzinie. Tutaj statki cruise właśnie odpływające na Alaskę. Czerwony tutaj po to przyjechałem, żeby tym cruisem pojechać tygodniowej muzykę.
Nic dziwnego, że kosztował czterdzieści dwa tysiące dolarów.
A to jest ten zegar z bliska, to zwiedzam, jak jest on zrobiony.
Także cena niebagatelna.
Bardzo drogi, czterdzieści dwa tysiące kosztował.
Także widać dużo złota i pięknie jest zrobiony.
Czy części są bardzo drogie.
W tym roku był odremontowany, a za chwilę będzie wygrywał melodię, także zostawię was samych z tym zegarem.
O, teraz będzie pełna godzina. To zobaczycie, jak on pięknie trąbi. Ja nie będę wam tutaj przeszkadzał, zostawię was samych i z tym zegarem.
Bardzo dużo ludzi zawsze tu jest, o pełnej godzinie zawsze jest najwięcej ludzi. To tyle na razie.
Później powiem coś więcej.
Jak cruise. Tu jest tablica pamiątkowa z tego zegaru, kiedy był zrobiony i, i wszelkie informacje. Także piękne widoki, jak widzicie, na statki wycieczkowe, na cruzy.
Także przy tym zegarze zawsze zbierają się dużo ludzi, żeby popatrzeć, jak on trąbi.
A tutaj chodzimy sobie tą uliczką, tutaj dużo, dużo ludzi.
Tutaj wiele rzeczy się dzieje na tej nocy.
Entertainment, dużo ludzi gra, śpiewa.
Ludzie grają, śpiewają.
Tu się zawsze coś dzieje i większość tych ludzi, tak mówiłem, są ludzie odwiedzający.
Po prostu taka europejska część Vancouveru.